Witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu wystawy. I dzisiaj kończymy pewien projekt. Projekt, który ma jeden wspólny mianownik. Tym mianownikiem są artyści z Radomia. Ten projekt wymyślił wystający tu Mariusz Jończy, który nawiąże później przy swoich wypowiedziach do tego, bo to też jest ciekawe. Wystawa Ewy Banaszczyk, którą witam, którą dwa tygodnie temu otwieraliśmy. W poprzednim tygodniu była wystawa Longina Pieńkowskiego, nie wiem, czy jest obecny. Też brawo. I ten trzeci brakujący element do tego wspólnego mianownika to jest dzisiejszy artysta, Sebastian Krok, którego serdecznie witam. A tym mianownikiem, tak jak powiedziałem, to jest Radom. Sebastian Krok jest urodzony w Radomiu. Rozstał się z Radomiem, mieszka w Warszawie, tam pracuje w Akademii Sztuk Pięknych, ale z Radomiem jest związany. Dzięki Mariuszowi Jończemu, któremu chciałbym tu podziękować, namówił Sebastiana do tego, żeby zaprezentować swoją wystawę, swoją twórczość u nas. Wystawa kolorowa, ciekawa. Tytuł też jest jakby interesujący. Nawiązuje do filmu Fatiha Akina Głową w mur. Nie będę tego niemieckiego tytułu przytaczał, bo różne są tam wymowy, jeśli chodzi o, o ten tytuł. Natomiast Głową w mur, bohaterowie, jak Państwo nie wiem, czy znacie tą scenę, uderzają samochodem czołowo w ścianę, samochodem. No i u nas też jest ten samochód, który nam uderzył w ścianę, zrobił nam trochę bałaganu, ale czego się nie robi dla artysty. Później będziemy to sprzątać, ale już jakby następny element. Sebastian Krok kolorowo przedstawia czy prezentuje swoje prace, nadaje swoim przedmiotom nowe znaczenie właśnie przez to, że wprowadza tam kolor. Tytuł jest adekwatny, to co powiedziałem, do, do, do tego, co jest przedstawione na, na wystawie. Karoserie w powiązaniu z instalacjami malarsko-rzeźbiarskimi dają właśnie takie zderzenie metaforyczne i w rzeczywistości. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy zaangażowani byli w montaż tej wystawy, pracownikom technicznym pod dyrekcją pani dyrektor Jolenty Kotkowskiej, nieobecnej dzisiaj, ale chłopcy włożyli naprawdę masę pracy w to, żeby ta wystawa nabrała takiego kształtu i wszystkim, którzy w tą wystawę byli zaangażowani.
Witam pana dyrektora Łukasza Rudeckiego, z którym otworzymy tę wystawę. Mariusz Jęczy jako koordynator. Kuratorem jest sam artysta, ale Mariusz jako koordynator tej wystawy też Państwu opowie. Ja dziękuję, panie dyrektorze.
Dobry wieczór Państwu. Nie będę przedłużał, dołączę się także tutaj do powitania Państwa bardzo serdecznie, także w swoim imieniu. Za chwilę przekażę głos pomysłodawcy właśnie tego całego przedsięwzięcia trzech wystaw. O tym Państwo już zapewne mieliście się, mieliście okazję przekonać. Dla tych, którzy jeszcze tej idei nie znają, to myślę, że kilka słów też padnie, ale co istotne, najważniejsze właściwie, za chwilę oddamy głos samemu artyście. Ja tylko zwrócę Państwa, Państwu uwagę na, na pewien kontrast samej formy plastycznej, artystycznej z ideą. I to, i, no i to jest chyba najbardziej intrygujące i interesujące w tej wystawie, ale to za chwilę Państwo się sami przekonają. I tu też dodam, że ta wystawa wymagała pewnej logistyki przygotowania. I tutaj też się dołączam do podziękowań dla tych, którzy, no dzięki którym mam, będziemy mogli zobaczyć, właściwie Państwo będą mogli zobaczyć wystawę. Oddaję głos pomysłodawcy przedsięwzięcia, koordynatorowi Mariuszowi Jęczemu.
Trudno, Sebastian musi jeszcze chwilkę poczekać. Proszę Państwa, ja jeszcze chciałbym od siebie przywitać wszystkich przyjaciół Sebastiana, którzy przyjechali tutaj z jego środowiska, nowego środowiska z Warszawy, a także profesora Piotra Cegłowalskiego, który pokonał olbrzymi kawałek drogi, żeby specjalnie tutaj się dzisiaj z nami spotkać. Witam Was wszystkich serdecznie. Sebastian Krok spina tę triadę trzech wystaw artystów związanych z Radomiem. Była Ewa Radomianka, która pozostała w mieście, Longin, który przyjechał z Osieka nad Notecią, zakochał się i w mieście pozostał, a teraz mamy Sebastiana, który w Radomiu w pewnym sensie nabrał szlifów, wychował się, a następnie rozwinął skrzydła w Warszawie, bo w ten sposób, myślę, można powiedzieć, absolwent Warszawskiej Akademii, dyplom w pracowni Leona Tarasewicza, później asystent w jego pracowni, współtwórca barwnego fryzu, który znajduje się w przestrzeni naszego biura, Artysta zauważony niemalże od początku jakby swojej samodzielnej drogi twórczej, bo akademię skończył w dwa tysiące czternastym, a już w dwa tysiące piętnastym zdobył trzy poważne nagrody na konkursach zarówno w Polsce, jak i za granicą. Dostrzeżony, doceniony na Akademii w innych konfrontacjach. Później chyba taki najbardziej spektakularny sukces, czyli Grand Prix na Bielskiej Jesieni. I od tego momentu, można powiedzieć, Sebastian stał się taką osobą już bardzo publiczną, bo było o nim głośno w prasie artystycznej, w mediach. Na pewno jego działania, ale także i powracające jakby związki z Radomiem zadecydowały, że to właśnie jego poprosiłem o to, żeby włączył się do tego projektu jako artysta, który z Radomia się wywodzi, ale miasto w jakiś sposób opuścił. Co dzisiaj zobaczycie? Myślę, że elektrownia, która jest no, chyba jedną z najbardziej atrakcyjnych placówek na Mazowszu dla artystów nie tylko z naszego regionu i zapewnia bardzo dużą możliwość ekspozycyjną, stała się również dla Sebastiana miejscem atrakcyjnym i dzięki temu wystawa, którą za chwilę obejrzycie, można powiedzieć, jest jakby pierwszą próbą chyba tak szerokiego zaprezentowania jego twórczości. Mamy prace, którymi zdobywał Bielską Jesień, mamy prace, które później z tych pierwszych pomysłów przeewolu-, przeewoluowały do jakby innych rozwiązań, wreszcie takie, które stworzył specjalnie na tę wystawę. Wystawę cechuje bardzo duża różnorodność, chociaż można powiedzieć, że zakres tematyczny jest bardzo konsekwentny. Ta różnorodność to generalnie rzecz biorąc środki formalne, których Sebastian używa dla wyrażenia swoich opinii o otaczającym świecie, który obserwuje z bardzo dużą wrażliwością i krytycznym spojrzeniem. Nie chcę więcej opowiadać. Myślę, że Sebastian powie coś jeszcze od siebie, natomiast mam do Was wszystkich jeszcze jedną propozycję. Za tydzień, w sobotę o godzinie trzynastej spotykamy się tutaj z Sebastianem. Będzie to prowadzenie kuratorskie, będzie spotkanie z artystą, będziemy mogli sobie o jego sztuce porozmawiać. Natomiast jeszcze jedna rzecz. No, nie mamy dzisiaj nawet książki próbnej, ale nie jest to wina ani nasza, ani drukarni, która się popsuła, tylko jest to związane z tym, że wydawnictwo dokumentujące wystawę Sebastiana będzie wyprodukowane w oparciu o materiał ilustracyjny z elektrowni.
Tu muszę powiedzieć, że w moich oczach cała ta wystawa nabiera charakteru totalnej instalacji, takiego environment, w którego środku jesteśmy, w którym będziemy się kręcili. No, mógłbym jeszcze długo, ale to wtedy, kiedy spotkamy się za tydzień i wtedy sobie będziemy o sztuce i z Sebastianem o sztuce rozmawiać. Ja dziękuję za uważne wysłuchanie i Sebastianie, powiedz nam coś od siebie.
Krótko, lapidarnie, zwięźle i treściwie, bo Państwo już dosyć długo stoją, wino stygnie i no, też chcieliby Państwo na pewno zobaczyć, co tam za szklanymi drzwiami uczyniłem. Po pierwsze chciałem podziękować Mariuszowi Jańczykowi, który mnie tutaj ściągnął, obdarzył olbrzymim zaufaniem, ma w sobie niespożytą energię i zainteresowanie sztuką, jest pełen poświęcenia dla artystów, tak jak też pan dyrektor Włodzimierz Pujanek, który tutaj umożliwił mi bardzo odważne działania artystyczne, za to jestem niezmiernie wdzięczny. Chciałem podziękować tutaj również całej ekipie, Piotrkowi, Adamowi, Mariuszowi, którzy razem ze mną montowali tę wystawę, oraz nieobecnemu Wojtkowi Jakubowskiemu, który niestety nie mógł być z nami, i nieocenionemu Michałowi Osie, bez którego część elementów w ogóle by nie zaistniała. Jeśli chodzi o tytuł filmu oryginalny, to Gegen die Wand. Obejrzałem go jako jeden z ostatnich filmów, które dano mi było obejrzeć w kinie nieistniejącym już Hell. Obecnie kinem, obecnie prowadzący wtedy kino Hell Janusz Leszek, przepraszam, Sikora prowadzi tutaj kino również z filmami niezależnymi i jest to pewna klamra spinająca mój powrót do Radomia. Ten tytuł jest wspólnym mianownikiem dla mnie osobiście tych osiemnastu lat, które Od wyjazdu z Radomia spędziłem i po tych osiemnastu latach znowu zderzam się z radomską rzeczywistością. Czego efekty mogą Państwo podziwiać na wystawie, którą, do której oglądania serdecznie zapraszam. No i jeszcze chciałem podziękować mojemu przyjacielowi Piotrowi C. Kowalskiemu, że udało mu się tutaj przybyć, bo jest dla mnie tylko przyjacielem, ale mentorem niegdyś, teraz przyjacielem malarzem, z którym mogę, mogę porozmawiać o malarstwie, tak samo jak jeszcze z obecnym tutaj Łukaszem Patelczykiem, którego też serdecznie pozdrawiam. Także zapraszam na wystawę wszystkich, których nie wymieniłem, przepraszam.
Chciałbym podziękować artyście za to, co zaprezentował na, na wystawie, to, co Państwo zobaczycie. Naprawdę wystawa jest ciekawa. Łapie za serce, jak również daje też wiele wzruszeń i do myślenia. I proszę Państwa, jeszcze jedno, bo zauważyłem tu panów tutaj, którzy się pojawili. Pan profesor Aleksander, Andrzej Markiewicz, nie Aleksander, Andrzej Markiewicz, dziekan Wydziału Sztuki Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego i pan Dawid Ruszczyk, dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego. Witam panów jeszcze serdecznie. Proszę Państwa, wystawa czy z tej strony, czy z tej strony, tu, to zaczniemy tu od pieca.
Z tej, z tej, z tej, z tej. Zaczniemy. Chyba że tutaj stołu w lewo.
No, możemy i z tej strony, i z tej strony.
W prawo, w lewo, w lewo.
W lewo, w prawo, jak Państwo sobie życzycie. Jeszcze jedna uwaga, tam leżą okruchy pewne na, na wystawie.
A to martwiaca.
To nie jest, to nie jest to jakby element taki, żeśmy zapomnieli posprzątać. To po prostu jest praca twórcza artysty.
To tak jest.
Tak to ma wyglądać. Także tak, nie zabierać do domu tego, co Państwo gdzieś tam zobaczycie, że leżą jakieś okruchy betonu, et cetera.
Tak, ale proszę nie zabierać do domu.
Tak to jest zrobione. Nawet samochód, który wjechał w tą ścianę, ma porozrywane pewne elementy ze ściany i tak to ma wyglądać.
Nie wzywajcie żadnych służb.
Także tak, nie ma co służb wzywać, nie wiem, straży pożarnej, że trzeba kogoś tam wycinać, wyciągać. Tak to ma, ma wyglądać. Artysta do Państwa dyspozycji, tak, otwórz Asia tam i, i coś dla, dla ciała, dla ducha. Zapraszamy bardzo serdecznie.